Spieszy strasznie chyba.
Do Niemiec jadę. Przed, przed zakazem w Warszawie chcę zdążyć.
Do Niemiec?
Niby ten pośpiech, patrzyłem, no jeszcze była przerywana. <laughs> Widziałem, że Państwo obserwują.
Ale nie z pana strony, proszę pana. Znaczy, jednostronnie, jednostronnie, proszę pana, linia.
Z mojej, a tu zakaz dopiero. Tak, e, tak, z mojej strony była.
Jest ciągła. Z pana strony jest ciągła, a z tej przerywana.
Nie, nie, ja tu jeżdżę codziennie, to wiem.
No proszę pana.
<laughs> e, dobra, ja zgaszę na początek.
Z pana strony jest ciągła.
E, dobra, do okazania to daję.
Możemy PESEL. Tam jest ciągła z pana strony, a przerywana jest z naprzeciwka, proszę pana. Jest jednostronnie.
Proszę pana, ja, ja e, jak co tydzień zjeżdżam z Bielska, w Bielsku bazę, do Białegostoku jeżdżę co tydzień.
To idziemy.
Możemy się przejść. No kurczę, no normalnie. <laughs> No nie wiem, mam kamerkę w środku, no jeżeli była ciągła. Szybko.